Pierwsze pytanie zatem do Polskiego Stronnictwa Ludowego. Panie pośle, panie ministrze, jak to było? To była zła wola komisji? Czy ta komisja w ogóle chciała pana ministra Ziobrę przesłuchać? No bo jak wiemy, kiedy minister Ziobro pojawił się już w budynku Sejmu, pośpiesznie głosowano ten wniosek o tymczasowy areszt na 30 dni dla pana ministra i zakończono obrady. Więc jaka tutaj jest prawda? O co chodziło? Proszę, półtorej minuty.
Ja powiem króciuteńko. Proszę nie nazywać panią Srokę, że jest przedstawicielem PSL-u, tylko trzeciej drogi, bo dla mnie jest ciężki wstyd, żeby dołować rząd do końca i do tej pory wypracowane stanowisko czy wartość polskiego Sejmu jest deprecjonowane przez wszelkiego rodzaju komisje, które powstały i to idzie po równi pochyłej. I teraz pani Sroka, powiem tak jak ludzie na wsi mówią, wynocha z PSL-u, bo nie ma zielonego pojęcia o prowadzeniu komisji, a policjanci w PSL-u nie są potrzebni, a jak nie, to proszę mnie nie nazywać i ja wyjdę z tego, bo nie mogę trwać razem z tym szyldem, z taką panią policjantką, która uwiodła Kosiniaka i z pozycji, bo może ona w PiSie była, Gowina weszła z trzecią drogą i robi wstyd. Tyle. Więcej? To jeszcze dołożę.
Jeszcze 40 sekund, bardzo proszę, panie ministrze.
Jeszcze 40 sekund. Proszę państwa, ja byłem w komisji, prowadziłem komisję alkoholową. Padło SLD po komisji Rywina, czy jak się to nazywało. A jakby pani Sroka doprowadziła z tej komisji pod Trybunał Stanu, bo minister Ziobro, jeżeli już tak i są jakieś zarzuty, czy cokolwiek w jego, że tak powiem, działaniach, a nie powinny być, bo Polska kraj frontowy ma prawo Pegasus, czy te inne wszystkie rzeczy na bieżąco poufnie bronić kraj, zapewniać bezpieczeństwo. I w tej sytuacji jakaś tam komisja, wszyscy razem do kupy z koalicji to jest półtora człowieka. W wyobraźni i w znajomości tematu. Tyle, panie redaktorze.